Cashback od GoodWe prosto na Twoje konto. Tłumaczę zasady. Promocja została przedłużona do 31 marca tego roku. Cztery warunki promocji. Członkostwo GoodWe Plus, czyli musisz być instalatorem GoodWe Plus. Drugie, aktywne konto Portal. Trzecie, zakup u autoryzowanego dystrybutora GoodWe. Czwarty, falownik oraz magazyn zakupiony na jednej fakturze. Wypłata benefitu następuje do 15 dnia następnego miesiąca, ale co najważniejsze, dopiero po prawidłowej weryfikacji przez producenta GoodWe. Zapraszam do skorzystania z programu. Bartosz Tomaszek, BayWa r.e.
Jeszcze ja. Duże magazyny od GoodWe. Lynx C oficjalnie zostaje wycofany. Następuje zmiana na BAT 60, BAT 112. Zapraszamy do sklepu. A, jeszcze jedno. Jeśli chodzi o przeglądy i uruchomienie, GoodWe obecnie w swojej promocji ma to za darmo. Dzięki.